Witajcie w instrukcjach do O S X. Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić ustawienia doka. Więc na początku wchodzimy w ustawienia, w tym celu najeżdżamy na odpowiednią ikonkę na doku. Czekamy, aż pojawi się okienko. Wybieramy zakładkę Dock. Pojawiają nam się ustawienia naszego doka. W pasku Size wybieramy wielkość doka. W ustawieniu Magnification zwiększamy lub zmniejszamy powiększenie ikon po najechaniu na nie myszką. Możemy też tą funkcję wyłączyć i włączyć. W ustawieniu Position on Screen wybieramy stronę, gdzie ma się pojawiać dock, czyli prawą, lewą albo na dole. W ustawieniu Minimize Window Sizing wybieramy efekt przy minimalizowaniu okna do doka. Na dole mamy kilka innych opcji. Kolejno, dwuklik górnego paska okna minimalizuje je do doka. Okna są minimalizowane do ich ikon. Animacja podczas włączania aplikacji. Automatycznie ukrywaj i pokazuj dok i pokazuj strzałki informujące o włączeniu aplikacji. Dziękujemy za uwagę. Odcinek wyprodukowany przez Extra.